A teraz, proszę Państwa, zaproszę pana prezesa Kirejczyka, który zaprezentuje nam od strony deweloperów, ze swoich doświadczeń podzieli się tym, co deweloperzy oczekują, co powinni mieć, ażeby te produkty senioralne się pojawiały, żeby oferta, zróżnicowana oferta mieszkań senioralnych pobudzała zainteresowanie i popyt. Bardzo proszę, przepraszam, dwa słowa, Kazimierzu, o tobie. Razem pracowaliśmy, mieliśmy okazję pracować razem przy tym projekcie Banku Światowego, który wdrażał program kredytów hipotecznych, jak to wtedy mówiono, hipotetycznych dla Polski. Potem, jak program się skończył w połowie lat 90., razem z kolegami Kazimierz zakładał firmę REAS, początkowo bardzo ciężko, bardzo trudno. Prywatna firma, która miała doradzać deweloperom w połowie lat 90., proszę Państwa. To były głodowe warunki istnienia i powodzenia takiej firmy. Sytuacja się bardzo zmieniła. Dzisiaj jest to renomowana firma, która doradza największym deweloperom, ale również samorządom. Opracowywaliśmy na przykład strategie mieszkaniowe dla jednego z dużych miast, opracowywaliśmy dla banków, dla ministerstwa raporty o rynku mieszkaniowym i tak dalej. Także dzisiaj to już jest ugruntowana pozycja firmy. Oddaję floor.
Bardzo dziękuję. Rzeczywiście początki były trudne, ale dzięki TBS-owi Dombud, który tam ma swoich znakomitych reprezentantów w ostatnim rzędzie, udało nam się wtedy na początku robić również inne rzeczy. Krajowy Fundusz Mieszkaniowy działał wtedy dość intensywnie. Chciałem zacząć od powitania szczególnego gościa, którego obecność wiąże się z tematem mojej wypowiedzi. Jest z nami dzisiaj pan prezes Grzegorz Kiełpsz, prezes Polskiego Związku Firm Deweloperskich i mam nadzieję, że bardzo się cieszę, bo pan prezes, niezależnie od swoich obowiązków prezesowskich, z tego co wiem, bardzo silnie wspiera Fundację Go Silver, której pani prezes jest obok. Mam nadzieję, że w tej części dyskusyjnej, jeśli coś ważnego w swojej części, w swojej wypowiedzi pominę, to jeszcze pan prezes doda. A teraz króciutko, króciutko o tym, co chciałem powiedzieć. Chcę spojrzeć na tę perspektywę dewelopera, takiego klasycznego dewelopera, bo jestem pełen podziwu tego, co przedstawił i pokazał pan prezes Piwkowski, Ale spróbujmy wczuć się teraz w tego takiego typowego dewelopera mieszkaniowego, którym z całą pewnością Państwo nie są, biorąc pod uwagę te bardzo szerokie spektrum działania. Popatrzmy, jakie ma możliwości dzisiaj deweloper, żeby taką inwestycję senioralną zrealizować i jakie są przykłady rozwiązań funkcjonalnych, które chciałem pokazać. Na początek takie przypomnienie pewnego faktu dość optymistycznego. Mówimy, że Polacy w dużej części, polscy seniorzy są bardzo zachowawczy, ale w istocie, jak Państwo popatrzą wokół i zobaczą, co robią ludzie w wieku 50-65 lat, to bardzo wielu z nich w jakiś sposób się przygotowuje. Może nie nazywając tego w ten sposób, ale przygotowuje się, wydaje pieniądze, podejmuje jakieś decyzje, przygotowując się do tej kolejnej fazy życia i jakaś część z nich kupuje mieszkania u deweloperów już dziś. Jak pytaliśmy na walnym zgromadzeniu Polskiego Związku Firm Deweloperskich, to odpowiedzi były bardzo różne, od kilku procent do kilkunastu procent mieszkań w różnych inwestycjach u różnych deweloperów jest ich zdaniem sprzedawane seniorom. Pewnie jeszcze więcej byłoby ich w osiedlu Bażantowo. Trzeba pamiętać, że jak Państwo będą z deweloperami się spotykać, albo jak Państwo się spotykają z deweloperami, deweloper mieszkaniowy to jest ktoś, kto przede wszystkim budował mieszkania na sprzedaż. Tak? To, jak Państwo wiedzą, praktycznie budowa mieszkań na wynajem dzisiaj funkcjonuje na zasadach wyjątku od ogólnej reguły. Deweloperzy również radzą sobie doskonale z budową powierzchni handlowych, usługowych w parterach budynków mieszkalnych i z zasady ogromna większość deweloperów nie ma żadnych doświadczeń w budowie domów opieki. Niewielkie, tak jak powiedziałem, są doświadczenia, jeśli chodzi o budowę budynków na wynajem. Tutaj taką niezwykłą grupą w skali kraju podmiotów, które te doświadczenia mają, są towarzystwa budownictwa społecznego. Jakie będzie podstawowe pytanie dewelopera? Wyobraźmy sobie, że Państwo mają działki, mają piękny teren i chcieliby, żeby deweloper tam przyszedł i coś zrealizował. Proszę Państwa, deweloper zapyta, gdzie jest popyt, jaki jest ten popyt, kto te mieszkania ode mnie kupi. To jest ta podstawowa sprawa. Ponieważ ten sektor nie jest, to właściwie na dziś, to co pokazywał pan prezes Piwkowski, jest projektem pionierskim. To trudno W odróżnieniu od normalnego rynku mieszkaniowego, który od kilkunastu lat możemy zmierzyć, zważyć, zbadać, opisać, możemy widzieć, ile na danym rynku się co roku sprzedaje mieszkań, raz więcej, raz mniej, za ile, jakiej wielkości, kto to kupuje, to wszystko można zmierzyć. Tu mamy do czynienia z takim segmentem rynku, który się dopiero pojawia i dlatego tak trudno jest tę odpowiedź o skali popytu i o skali popytu udzielić. Nie ma też właściwie, jeśli spojrzymy na problem mieszkań serwisowanych, nie ma właściwie żadnych regulacji. Dzisiaj mieszkania serwisowane będą praktycznie budowane na tych samych zasadach jak normalne mieszkania, czyli te mieszkania z asystą, jak normalne mieszkania budowane na rynku przez deweloperów. Tymczasem optymalnym rozwiązaniem organizacyjnym do funkcjonowania tego typu budynków jest forma najmu. Jest jeden właściciel, który zapewnia utrzymanie tego profilu i jednocześnie zapewnia możliwość funkcjonowania tej funkcji opiekuńczej, prawda? Tymczasem jeśli chodzi o wieloletnie finansowanie wieloletnich inwestycji, no to po zakończeniu działania Krajowego Funduszu Mieszkaniowego właściwie nie mamy programów finansowania. Pewnie powie o tym więcej pan Bolesław Meluch. Jak to jest z popytem? Gdyby spojrzeć na cały kraj, no zresztą mapa, o której w pewnym sensie rozmawialiśmy wczoraj, o tych różnicach pomiędzy kongresówką, pomiędzy dawnymi zaborami. Jeśli chodzi o procentowy udział seniorów, to wyraźnie widać, że ziemie północno-zachodnie są o wiele młodsze niż ta część kongresówki dawnej i Śląska. I mamy wyższy udział osób starszych w miastach niż na wsi. Natomiast w liczbach bezwzględnych, to co wspominał pan prezes Jakubowski, no, ten popyt się koncentrować będzie w tych największych aglomeracjach. A jak popatrzymy, ile zarabiają seniorzy, to znaczy jaka jest ich emerytura, tak by właściwie należało powiedzieć, to tu Śląsk jest zdecydowanie ciągnięty przez statystyki górnicze w górę, a potem mazowieckie. Na tym tle, jak spojrzymy na województwo opolskie, no to mamy jednak do czynienia z pewną przeciętną, jeśli chodzi o poziom dochodów.
Z punktu widzenia samorządowca pytanie, które może warto byłoby sobie zadać, gdzie ja mam największe zagrożenie, w cudzysłowie, gdzie ta skala seniorów wymagających wsparcia mieszkaniowego może być największa. I wydaje się, że w miastach o średniej wielkości, ale również w tych dużych aglomeracjach są właśnie takie skupiska w postaci budynków masowo budowanych w latach 60., 70., 80., pięciokondygnacyjne budynki klatkowe bez windy. Nie ma szansy, żeby w takim budynku było racjonalne ekonomicznie dostawienie tej windy. W większości przypadków są to wspólnoty mieszkaniowe, więc jeszcze dodatkowo nie ma właściwie formuły organizacyjnej, żeby przeprowadzić taką kompleksową rewitalizację tych budynków. I jeszcze do tego, co tu jest akurat przykład z Zgorzelca, ale przypuszczam, że i na Opolszczyźnie znajdą jeszcze państwo, bo zresztą jechaliśmy wjeżdżając do Opola. To prawdę mówiąc, z perspektywy warszawiaka jeszcze jest zaskoczenie. Budynek z wielkiej płyty, który jeszcze nie jest poddany termomodernizacji. Czyli mamy problem z wysokimi kosztami ogrzewania, o których pewnie jeszcze pan Bolesław wspomni, i mamy problem z dojściem na to czwarte piętro bez windy. I teraz wyobraźmy sobie, że to było osiedle, które było jednocześnie zasiedlane 70 lat temu, prawda? Czyli odsetek ludzi, którzy tutaj wymagają wsparcia mieszkaniowego jest ogromny. Mówił o tym już wcześniej pan prezes Jakubowski, więc przeskoczę przez ten rodzaj produktów i króciutko, jak można organizacyjnie taką inwestycję deweloperską przeprowadzić? Oczywiście najprościej w tej formule, która jest doskonale znana deweloperowi, mieszkania są sprzedawane. Jaki jest problem? Powstaje wspólnota. I teraz nie ma żadnej gwarancji, że zaprojektowane pod kątem zamieszkiwania przez seniorów mieszkania będą tak naprawdę kupione i zamieszkiwane przez tych seniorów. Niestety to nie jest dobra formuła. Można wyobrazić sobie formułę typu apart hotelu. Przypominam, że wówczas nabywca kupuje udział. Jest to jakiś ekwiwalent wolnorynkowy spółdzielczości. Kupuje udział, nabywa prawo do zajmowania konkretnego lokalu, ale można stworzyć ramy regulaminowe tego, jaki mieszkaniec tam ma mieszkać, jakie są zasady. Łatwiej jest takim budynkiem w całości zarządzać. No, optymalna forma to jest wtedy, kiedy jest jeden właściciel, Podmiot, który jest zainteresowany w długoterminowym funkcjonowaniu tego budynku jako budynku dla seniorów, który bierze na siebie albo zatrudnia wyspecjalizowaną opiekę domową, firmę wyspecjalizowaną w opiece domowej i który również tym budynkiem jako samym budynkiem zarządza. No i wreszcie ta formuła PPP, mówiliśmy o tym, że niestety bardzo trudno byłoby to zrobić. Wiem, że BGK przygotowuje fundusz municypalny i dla mniejszych miast i dla miast o mniejszym potencjale popytowym i jednocześnie takimi wielkimi skupiskami tego typu budynków. Ja mam w pamięci konkretne osiedle w Nowej Hucie, gdzie mieszka moja 85-letnia samotna ciocia. Tam powinny powstawać plombowe budynki, które powinny mieć w zasadzie sfinansowane przez samorząd na parterze centra dziennego pobytu seniora, a wyżej mieszkania serwisowane dla tych osób z czwartych, piątych pięter. Wydaje nam się, że na tym etapie, na którym jesteśmy dzisiaj, optymalne lokalizacje takich inwestycji to właśnie powinny być te takie duże osiedla, albo w środku tych osiedli, albo na obrzeżu, żeby ten wymóg starzenia się w miejscu został zachowany, żeby ci ludzie pozostali w tej samej parafii, chodzili do tej samej Biedronki i żeby sąsiedzi, którzy pozostaną na parterze w swoim mieszkaniu, mogli ich wciąż, wciąż odwiedzać. Byłoby bardzo dobrze, żeby tak jak to jest w Katowicach, te koncepcje funkcjonalne umożliwiały świadczenie różnych usług przez dom seniora dla seniorów mieszkających w pobliżu. I tu zaczynamy przechodzić do tej formuły osiedla wielopokoleniowego, którą tak bardzo ciekawie realizują państwo w Bażantowie. I teraz na sam koniec parę obrazków, parę przykładów z tego, co przygotowujemy. Tu projekt warszawski. Sytuacja taka, gdzie w osiedlu, nowym osiedlu, które ma mieć 4 budynki, jeden z budynków ma być przeznaczony dla seniorów, ma mieć oddzielny wjazd, oddzielne wejście, około 60 mieszkań. Podstawowy lokal, to mają być lokale samodzielne. Senior ma się tam przenieść w poczuciu, że jego standard życia się zdecydowanie poprawia. Ale jednocześnie z perspektywy rodziny, ponieważ jest to mieszkanie serwisowane, to jest to w zasadzie co najmniej taki standard jak w prywatnym domu opieki. Z punktu widzenia Bezpieczeństwa zdrowotnego, bezpieczeństwa i tego braku samotności dla seniora. Oprócz małych mieszkań, które są dość typowe, prawda, czyli mieszkanie typu 38 metrów dla dwóch osób, mamy również w tym projekcie kilka dużych mieszkań typu co-housing, to znaczy mieszkań, w którym każdy senior ma swoją własną sypialnię z łazienką i dzielą razem wspólnie przyjaciółki na przykład, prawda, trzy przyjaciółki dzielą wspólnie kuchnię i pokój dzienny. Wszystkie mieszkania oczywiście z dużymi tarasami. Na parterze są pewne funkcje wspólne. Recepcja, mikroporadnia lekarska, małe bistro, sala wielofunkcyjna, a w podziemiu jeszcze, prawda, pralnia, magazyn, taka salka, w której można prowadzić jakieś ćwiczenia gimnastyczne. No i to, co jest istotne, to to, że w tym osiedlu jest wspólny teren rekreacyjny i dla seniorów, i dla osób starszych, a to bistro ma w istocie funkcjonować, to wizualizacja tego projektu, akurat wydaje się, że bardzo odpowiednia dla tej funkcji, ponieważ nie można tam zrealizować wyższego budynku, bardzo duże przeszklenia, duże tarasy, jednocześnie bardzo nowoczesna architektura. I ta formuła, nad którą w tej chwili pracujemy, będzie jeden właściciel, formuła będzie wynajmowanych mieszkań, za proces opieki będzie odpowiadać wyspecjalizowana firma. No i wyobrażamy sobie, że to bistro będzie jednocześnie funkcjonowało na rzecz całego osiedla. Zastanawiamy się, dyskutujemy, czy gabinet lekarski nie mógłby być po prostu praktyką lekarza rodzinnego, który pracuje i dla tych trzech budynków normalnie sprzedawanych, prawda, na zasadach rynkowych i dla tego budynku senioralnego. Ponieważ jest to w mieście, w Warszawie, w dzielnicy Mokotów, od Łazienek, prawda, kilka przystanków autobusem. Wydaje nam się, że będzie to ciekawa również formuła dla kogoś, kto mówi, ja kupię sobie mieszkanie, a dla babci kupimy mieszkanie, tak? Dla babci kupimy mieszkanie, czy zapewnimy mieszkanie w tym samym osiedlu, w innym budynku, prawda? W tej formule opieki. Drugi przykład, nad którym pracujemy, tak też tylko dla inspiracji, Otwock, <clears throat> satelita Warszawy z świetnym mikroklimatem, na granicy zabudowy istniejącej, działka w połowie leśna, tuż obok szkoła, przedszkole i jednocześnie bardzo blisko szpital, specjalistyczny, prywatny szpital, a jednocześnie bardzo blisko do stacji kolejki, którą można dojechać do centrum Warszawy. No i wizja, która jest właśnie bardzo podobna do tego, co Państwo robią w Katowicach. To znaczy jest typowy zakład opiekuńczo-leczniczy, W ramach tego osiedla. Są mieszkania z asystą i mieszkania samodzielne budowane z myślą o seniorach i wspólny teren zielony i mieszkania adresowane do rodzin, których dzieci będą właśnie tuż obok miały szkołę i przedszkole. I nie ukrywam, że no jakimś naszym marzeniem, kiedy pracujemy nad tym, to jest taka wizja, że ten aktywny senior, który ma dzisiaj 70 lat, wprowadza się do tego mieszkania i zajmuje się jakimś pięciolatkiem w piaskownicy, może swoim wnuczkiem, a może po prostu dzieckiem sąsiadów. Że on, kiedy kiedyś tam jednak za 10 czy 15 lat wyląduje za płotem w tym zakładzie i będzie leżał w łóżku, będzie odwiedzany przez nastolatka, który będzie w ramach wolontariatu albo po prostu w ramach sąsiedzkiej przyjaźni odwiedzał tego starego człowieka w tej jego kolejnej fazie funkcjonowania w tym rejonie. Czyli ten wątek integrowania pokoleń jest w tej koncepcji bardzo, bardzo silny. Czymś, co bardzo trudno wydaje się zrealizować w polskich warunkach, są takie typowe wioski senioralne wyrwane ze struktury miejskiej, prawda? Państwo wiedzą, że tego typu projekty się pojawiają, tego typu pomysły się pojawiają. Jest operator, który szuka tego typu lokalizacji, ale wyraźnie mówi, chciałbym być blisko dużej, dużej aglomeracji i też chciałbym, żeby jakby ośrodkiem takiego projektu wioski senioralnej, wokół której powstają inne obiekty, był jednak zakład opiekuńczo-leczniczy. Byłoby dobrze, żeby obok był szpital niezbyt daleko i wtedy wokół tego powstają różne formy zabudowy mieszkaniowej o różnej intensywności opieki. No oczywiście założenie jest takie, że ta opieka domowa jest jednocześnie świadczona elastycznie, czyli senior, który jest aktywny i w zasadzie ogranicza na co dzień swoją opiekę domową do sprzątania raz w tygodniu i do pójścia na obiad z przyjaciółmi, prawda, do tego bistro na dole. Jak zachoruje na grypę, to nie musi ściągać z Irlandii czy Mannheim swojego dziecka. Tak? Nie ma paniki, tylko po prostu pielęgniarka opiekuje się nim 24 godziny na dobę przez 10 dni, dopóki grypa nie minie. Czyli zupełnie jakby elastyczne podejście, reagowanie na rzeczywiste potrzeby, a nie wtłaczanie w jakąś formę regulaminową. Przeskoczę przez tę Kalifornię i na koniec pokażę Państwu przykład. Mówiliśmy o osobach z demencją.
Coś, co byłem w Holandii właśnie tego lata i zupełnie odmienne podejście do kwestii demencji prezentuje jeden z takich ośrodków, który zamiast domu opieki proponuje coś, co jest w gruncie rzeczy, oni to porównują do filmu Truman Show. Iluzja funkcjonowania całkowicie niezależnego dla osoby, która ma bardzo silną demencję. Osoby są cały czas pod opieką, ale mają swój sklepik w ramach ośrodka, mają, jak widać, chodzą i robią zakupy, chociaż już zapominają zapłacić. Okazuje się, że tego typu wydłużanie aktywności powoduje, że te osoby są zdrowsze, dużo, dużo lepiej znoszą tę, prawda, <coughs> tę fazę choroby z zaburzeniem pamięci. Podsumowując, na dzisiaj wydaje się, że jednak najłatwiej będzie o te projekty rynkowe i o ten popyt w pobliżu dużych aglomeracji. Wydaje się, że ten popyt będzie zdecydowanie rósł i będzie to popyt na bardzo zróżnicowane produkty w związku z tym wchodzeniem w wiek, w okres senioralny generacji boomersów. I bardzo dużo zależy <laughs> niestety, czyli zadanie do wykonania od samorządów, będzie jeszcze pewnie o tym mówił pan prezydent ze Stargardu. Jeśli chcemy, żeby jakaś inwestycja powstała, jeśli chcemy ściągnąć kapitał, trzeba pokazać, jaki popyt jesteśmy w stanie na taką inwestycję zagwarantować. No i ostatnia rzecz, liczę bardzo tutaj na pomysł alternatywny do Funduszu Mieszkań na Wynajem, czyli ten Fundusz Municypalny BGK, żeby w te takie obszary przyszłej klęski senioralnej, w te osiedla, o których tutaj mówiłem na początku, można było wstawiać nowe inwestycje, które niekoniecznie muszą być inwestycjami for profit, prawda, budowanymi z zyskiem, dzięki zastrzykowi kapitałowemu ze środków publicznych z Banku Gospodarstwa Krajowego. Znowu myślę, że tutaj rola samorządów dopominających się, żeby tego typu rozwiązania powstały, też jest szalenie, szalenie istotna. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że nie przekroczyłem czasu.